Witajcie, jestem Wojtek Kawka, ze mną jest Michał, gramy dzisiaj w Chucka Norrisa.
Siemka.
To zaczynamy!
On jest biały, ja jestem szary. Chyba.
Tak.
Umiesz tak? Umiesz tak? Umiesz tak?
Nie szpanuj. Bo cię walnę.
Spadam. Ała! Ło! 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 Ło!
Na bombę!
Ła!
Te odcinki będą gra grane tak, że jak zginiemy we dwóch, koniec gry będzie, to koniec odcinka.
Ała! A ja dostałem w ryja.
To nawet pół godziny może trwać.
<laughs>
Jeśli Michał się nie ogarnie, to dziesięć minut będziemy grali.
No masz.
Nie wciskaj trzech przycisków na raz.
Caps lock.
Jakbyście słyszeli jakieś głosy, to nie moja wina. Nie trać kombosów, uważaj.
Nie umiem uważać.
To najlepiej nie atakuj.
Ja! Też nie umiesz kombo to walić. Widzisz, kombo sobie walnęłam.
A ja walnąłem pięć.
A ja sześć.
Z szóstego.
Nie, ja sześć. Ała! Ała! A masz, ała!
Pomogę, pomogę mu cię do, dogniatać.
Nie, ała! O, jak dostałem, ała! Ała! Ała!
I od wczoraj... Od wczoraj mam e, World of Tanks oraz L S A trzynaście.
Superman! Farminga, nie L S A.
Skrót!
L S A. Eee.
L S dwa tysiące trzynaście, jakbyś nie wiedział.
Zabiłem go, a ty nie. Ała! No od razu mnie biją, murzyny.
A ja jego. Lol, ja ich biję, a ty obrywasz.
No chociaż... Ała!
Ja się bronię, a nie lecę na pałę.
Ła! Ła! No bronisz się. Patrz, jak ja walczę.
Ale walczysz.
Patrz, widzisz, jakie kombosy walę? Ła!
Spadam. Gwiazdka. Ała!
Ty nie oberwałeś.
To bolało mnie. O, znowu oberwałem. A, lecę w kosmos. Dalej się nie da. Wiecie, że tam dalej się nie da?
Epic facepalm.
Ała! A szyjkę dostałem.
A i, i przed chwilą graliśmy w FIFA. Wygrywaliśmy z Realem Madryt, Legią Warszawą dwa do zera. No i niestety nam się zacięło wszystko i...
Musiał kompas zresetować może jeden.
Sorry bardzo, ale FIFA nawet nie ruszała się, e, ruszała się, ale migał komputer.
Kolorowe było.
No i głupiej. Byś pomógł, a nie mnie dwóch zgniata.
No to nic. Ała, mnie też bił. Ja dopiero zaczęłam mieć tyle samo życie co ty.
Gini. Czemu nie ginie?
Bo ja umiem latać. Wiesz o tym?
Michał ma od dzisiaj konto na World of Tanks.
Super!
Brawo dla niego. A ja mam od kilku miesięcy.
Nieprawda, bo skasował.
Skasowałem World of Tanks, ale konto stworzyłem kilka miesięcy temu, jakbyś nie wiedział.
Oj tam, oj tam.
A on cheatuje na symulat- na L S-ie. Bo ma, mo ma mody.
Sie, sie, sie.
Śmieszakowy głosik.
To nie jest, to nie jest, to nie jest, kurde, modowanie, a nie cheatowanie, tylko to jest modowanie.
Niech ciebie dogniatają, nie mnie.
Ciebie też. A to ja jestem, o kurde.
Chłe, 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 chłe.
O nie, teraz dam im pompalić, a ma ręczki. Ja mam czerwony pasek. Nawet, nawet dwa. Ała. A ty masz, kurde, półróżowy. Babski.
Mordę zaraz ode mnie dostaniesz.
To nic, nic mi nie zrobi to.
To nie w grze!
A to, to, to porozmawiamy później.
Widzisz, jak obrywasz od moich sługów, ledwo żyjesz.
No tak, o, tak? O nie, tak nie będzie. No zaraz ich, zaraz ich zabijamy z nóżki, pierduszki.
Gin! Eee, eee, eee.
Giń, murzynie!
Też gin, murzynie.
No otwórz się. Ła!
Giń w końcu.
Ła!
Zgniatarka dwa tysiące piętnaście. To jest...
Czemu ja ich wszystkich muszę zabijać?
Bo ja ich ranię, a ty dobijasz.
No chyba nie.
No tak. To jest taka prawda.
Dla pewności, Michał nie ma internetu na kompie, dlatego mu Minecraft nie działa, a ja usunąłem. Bo mi nie działał.
Nie dlatego, bo ja kurde nie mam tego. Ale duży murzyn.
No, on nie ma Javy. I to będzie najśmieszniejsze w tym odcinku.
Dupa ja się pierdzi Stasio.
Michał nie ma, Michał nie ma Javy. A ja mam, tylko mi nie działa.
Nie. Szpaner zasrany.
No ja, a mi Java nie działa.
Obsieraniec.
A mi nie działa Java.
No to masz problem. Ja muszę sześć kombosów wolno, a ty co?
Szóstego! Ja jemu...
Sześć! Ja siedem. No brawo, zepsułeś.
Zaraz oberwiesz, ty częściej psujesz.
Nie, bo ty.
Ty już cztery razy zepsułeś, ja pierwszy.
A masz. Nieprawda.
Prawda.
Gówno prawda. A widzisz, dwa kombosy walnąłem mu.
Zaraz nie wrzucę tego na YouTube'a.
Oj tam, oj tam. No dobra, dobra, dobra. Spadam na bombę! Ua!
On ma większą głowę, dla pewności ci powiem.
A ja się przyczepiłam klejem. Glutem.
To niech cię atakuje.
Ła! Muszę do rogu się schować. Do rogu, boję się.
Cheater.
Jaki cheater?
No cheater, bo ty kampisz.
To co?
No to to.
Jestem tylko w rogu.
No to właśnie to, to jest cheatowanie, bo oni nie myślą.
Oła! On mnie, oni mnie biją.
Ja przynajmniej atakuję.
To moje wina, że oni nie myślą. Ua! On mnie goni. Zboczeniec. O, jaki head od siebie dostał.
Dwa.
Piłka! O nie!
Ja ich nie widzę.
Murzyni, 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 wszędzie są murzyni.
Ja ich nie widzę.
A gdzie oni są?
No nie wiem. O, tam jest jeden.
A tam jest pięć.
A, pomocy!
Pięć murzynów lata.
Trzech.
Pięć.
Trzech, ślepoto.
Ty jest ty, czterech, bo ty jesteś jeden z nich.
Ja mam biały kolor, ja jestem śmietanka, kurde.
Mhm, tak.
Ty masz szarą śmietankę.
Bo ja moja skisła.
Skiśnięta śmietanka, niedobra.
Tak niedobra, pych.
Pamiętajcie, skiśnięta śmietanka jest niedobra. Ale poza tym skiśnięta śmietanka to jest żółta.
Nieprawda, bo szare. Ua.
Wyblakło w praniu.
Zesrało się. Nie wyblakło.
Ej, on jest tam na górze, on kampi.
Kto? Ja?
Nie, o ten no.
Nie dotykaj palcem ekranu, bo cię zatłukę.
Już. Zatłukłeś mnie.
Gdzie oni są? O ja, nie da się ich zabić, ja to walę i koniec, ich się nie da zabić, ja walę to. O, o, i tak będę, for forever.
No, dobra. Na dole możesz być, bo na dole, na dole myślą. Cheater zasrany.
Nie, bo oni mnie biją, się nie da ich zabić.
No to co, ja jakoś walczę.
No to jedziemy to. Dobra, dobiję dziadów. Na bombę! Gwiazdka! A ładno zepsułeś mi gwiazdkę. O, o nie, murzyn, widzę murzyna! Ała!
Weź nie leć na pałę, bo dedniesz.
Ja bo ja nie, bo ja robię komboski.
No chyba nie.
Ta.
Ja bronię, a nie tracę kombosy.
Nieprawda. Ja, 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 ja dałem mu Hellbloda.
I kto teraz stracił kombosa? Sorry bardzo.
Eee.
No ja, ale to nie jest kombos.
I to co?
No właśnie, a ja daję kombos.
Dwa hity kombosowe. Widzisz, zepsułeś.
Ty częściej psujesz, jakbyś nie wiedział.
Teraz remis jest.
Nie. Chwilowo jest pięć do dwóch.
Mhm. Sieranie w banie. A ty przypadkiem nie masz nagrywania piętnastominutowego?
Nie.
O ile?
piętnastogodzinowego teraz.
Mhm. No dupka Jasiu, pierdzi stośko.
Już jest na YouTubie dwudziestotrzyminutowy filmik.
Brawo. Kupił sobie coś. Cheater.
Aha, aha, aha. Nie kupiłem, tylko yy, wys wysłałem es em es a.
Tak, dostałeś. No ta.
No tak, wysłałem es em es a i mi przysłali.
Skąd wziąłeś kasę na es em es a?
Oni...
Ua!
Ja po prostu musiałem...
Jestem ranny.
Od, od Google'a dostałem es em es a.
Jestem ranny.
Ale... Weź nie kamp. A dobra, głową kampisz, spoko, oberwiesz.
Jestem, jestem ranny.
Ała! Zginąłeś! O nie! Ała, ja też zaraz zginę! Nie!
Nie zgin, bo cię zabiję.
No to ojej.
I to nie w grze, i to nie w grze.
Ojojoj. Ojojoj, ale się probiło. On mnie piłkami rzuca ognistymi. On mnie piłkami białymi rzuca. Ała, moje jaja. Ała, jego wal. No to jego wal. O. No właśnie jego wal, nie mnie.
Chuck Norris!
Przegram. Będę kampił.
Kamper, chamski.
Ale ja przynajmniej wygram.
To ja już wolę przegrać niż y, grać jako kamper.
No dobra, dobra.
Wysunę cię stamtąd.
Okej. Jego weź, pomóż mi. No mówiłem, pomóż mi, bo zginę.
To giń.
Mówię. I przegram i nie będzie odcinka przez niego.
Będzie odcinek, tylko będzie krótki. <laughs> Chciałeś pomocy?
Ty weź go walnij. Chodź. Śmietana. Śmietana.
Skisnął ta śmietana.
Ała.
Zabiję cię!
Oj, dziurki.
Więc nara, cześć i czołem.